Hmm.
Co jest?
<laughs>
<laughs>
Jaki chłop na podwójnym chyba siedział, ty.
Case Drop kropka E U. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet sto złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop kropka E U. Otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S, przelew. Link w opisie. Polecam.
Standard jest, że... Co jest, kurwa?
A ten gdzie?
No C T.
Zachodzę mu na plecy, wiesz?
Mhm.
Ta, mam go.
Ja go spotuję.
Nie no, kurwa, wejdę.
Standard jest jeden.
Drabinkowo leży.
Cały czas standard.
Tetris, Tetris.
Ja bym cofnął, cofnijmy stąd, chodźmy na B.
Jeden w kuchni.
Kurde,
kosę wsadzam. O.
Nie.
Się zakurwił czołem.
User was moved to your channel.
Nie.
Cześć, Matełko.
Dobra, dawajcie, grajmy.
Coś chcesz powiedzieć?
Chciałem się zapytać, czy podpaskę zmieniłeś. Mateo!
Nie.
No chodź! Pod B. Postaw.
Mecz dobiega końca. Ma tutaj teraz miejsce. Do końca spotkania naprawdę czasu. To...
Tak!
Bramkę!
Tak!
Się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też samemu wymuszać, tak jak w tym przypadku. Tak jest.
Nice.
Konek.
Idę ich łapać od gali.
Z konekta wchodzą.
Mhm, dżungla może być?
Nie.
Może być.
Wjechał mi do B S A.
Mhm.
Jest na standardzie, mam zero.
Dżungla, dżungla,
jest konek jeszcze.
No dobrze mówię, że może być. To ty wędrą skakałeś?
Nie, nie skakałem.
Ej!
I terapa. Cyk. Ja pierdolę! Nie!
Aj, nie ma bramki.
No jaka akcja? No co on zjebał? No proszę cię! Jaką piętę dał Auba? No widzieliście to?
Kacja mam powiedzieć, że to O nie, Pauliniuku, idź!
O, widzieli mnie!
Kurwa, na ty idziesz po czasie.
Słyszyję cię mida, Saju.
Podnośnikiem jest.
Górę ci patrzę, patrz dół, łącznika. Ej, znowu a mnie bije.
No nie, kurwa! Piwnia!
Chyba M T W jest też.
Wyszedł...
Saju, trzysta.
Kanapka!
Znak. Znak celowany.
M T W, M T W, M T W, M T W.
Czekajcie. O Jezu, przepraszam.
Wszedł na górę.
Dwóch.
Masz ich, Saju.
No chujowo wyszło.
Ja zachodzę domek już. Za silosem ma bity. Drugie bity.
Nice. Nigdy łatwiejszej rundy nie wygrałem, nie? <laughs> Kurwa, Maciek Saju, wiedziałem, że coś odjebie, nie?
Ale oni kurwa gwiazdy patrzą, jak ty przed chwilą strzelałeś do nich.
Tak, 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 tak.
Mm.
I on gdzie?
Też chyba biega B, wiesz?
Okej, copy that.
Paka jest, dobra.
Wychyl z okna.
Ej, Saju, nie no. Nie myli się tutaj.
O kurwa, raz, raz i dwa. Gość miał szans zareagować. O, dali miodu.
Dajesz, Leszek, dusisz.
O! O! Kurnikiem wszedł jeden.
Dusisz ich, dusisz.
Dusisz dalej!
Drzwi, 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 drzwi.
Drzwi, kurnik. Dwóch tu.
W transie jesteś, zabijasz, heady dajesz, celujesz.
Kałacha masz. Nie, S G masz.
Nie, jebać.
Uh.
Paka, paka dół.
Patrz, patrz, co robił? Co dał?
Co?
Zawodnik, co?
Rozkręca się.
Ja pierdzielę, co dał.
Przeszły teraz, jeden gala.
Wyszedł już.
Palę galę.
Dawaj.
Nieważne. Smokuję go. Kurwa.
Trzech.
Dobra.
Daję do okna.
Nie! Już zeszło mi, bo zaskoczyłem.
Skoczyłeś?
Kurwa.
Kurwa. Nie widzę.
Do okna dałem, czekajcie.
Nic.
Proszę za plecę.
Proszę mi da.
Masz flasha?
Tak.
Daj, daj, daj. Zlagowało!
O kurwa.
Odpuszczam B.
Ryzykownie, ale udało się. Jest okazja do dośrodkowania.
No rozjebie coś, nie? To już jest chuj. No zobacz!
Allan.
Co jest z tą grą, no?
Lucas Moura.
No co jest, kurwa, co?
No, dobrze przeczytał to obrońca. Gabriel Jesus! No i bramka!
S K dwóch teraz. Wychodzę ich.
No nie pierdol. To jest niemożliwe, co się stało.